Pani Oliwio, zajmuje się Pani problematyką tortur. To bardzo ważny temat, bardzo trudny i bardzo smutny zresztą. I szczególnie teraz w kontekście tego, co się dzieje w Ukrainie od czasów, kiedy Federacja Rosyjska w lutym podjęła decyzję o wielkoskalowym ataku na to państwo. Mamy do czynienia z bardzo dużą ilością informacji na temat tego typu zachowań ze strony żołnierzy Federacji Rosyjskiej. Bardzo często są to informacje, które są przekazywane przez różne organizacje międzynarodowe, między innymi tutaj Pani wspominała taką organizację, która nazywa się Human Rights Watch. Czy może Pani przybliżyć, czym ta organizacja się zajmuje?
Oczywiście, organizacja Human Rights Watch powstała w roku 1988 z przekształcenia Helsinki Watch. Jest ona organizacją międzynarodową, pozarządową i głównie skupia się na przeciwdziałaniu zabójstwom politycznym, na ochronie praw człowieka, czy też przeciwdziałaniu stosowaniu tortur, arbitralnemu zatrzymaniu bądź zwalczaniu cenzury, czy obronie wolności słowa i przekonań religijnych.
Jasne, dziękuję. Czyli no, warto może też wspomnieć, że oprócz organizacji pozarządowych, między innymi tej, o której Pani mówiła tutaj, to także w ramach pomocy świadczonej przez Unię Europejską są wysyłane zespoły, które prowadzą badania w kontekście ewentualnego później stwierdzenia, czy mamy do czynienia ze zbrodniami wojennymi, czy mamy do czynienia z torturami właśnie. I to są czy zespoły prokuratorskie, czy zespoły śledczych i także państwa członkowskie i Unii Europejskiej, i pozaunijne takie grupy wysyłają, więc te prace na terenie Ukrainy i samo państwo ukraińskie także bada te wszystkie przypadki, one są dokumentowane i być może w przyszłości pozwolą na to, żeby pociągnąć winnych tego typu działań do odpowiedzialności. No bo jak wiemy, oczywiście jest to łamanie prawa międzynarodowego. Pani tutaj wspominała o tym, że istnieje zakaz tortur w prawie międzynarodowym. W związku z tym chciałem zapytać Panią o to, jak na to Federacja Rosyjska, to znaczy, czy Federacja Rosyjska jest także stroną tych postanowień prawa międzynarodowego i jakie jest jej stanowisko w tej sprawie?
Rosja przede wszystkim podpisała Konwencję Narodów Zjednoczonych w sprawie przeciwdziałania torturom i nieludzkiego traktowania i ratyfikowała ją już 3 Marca 1987 roku wraz z innymi państwami. Do tej pory mamy ich 170. Także jest stroną jednego z ważniejszych postanowień prawa międzynarodowego, które chroni cywilów, jeńców wojennych, nakłada również na Rosję zobowiązania prawne, które są łamane, jak możemy zauważyć na przykładzie działań zbrojnych, które podejmowane są na terenie Ukrainy. W teorii wygląda to wszystko pięknie, ładnie, umowy są podpisane, strony są zobowiązane do przeciwdziałania, do stosowania się do przepisów, natomiast w praktyce wygląda to dość gorzej, no ponieważ Rosjanie nie respektują tych praw w żaden sposób. Wręcz mówiąc może kolokwialnie, czerpią satysfakcję i przyjemność z torturowania Ukraińców. Właściwie ta satysfakcja pewnie wynika z tego, że mają przewagę informacyjną, zastraszają ich, widzą ten strach, to wszystko jest wokół nich i myślę, że tutaj te normy są w żaden sposób nierespektowane przez stronę rosyjską.
Czyli to znaczy, że my powinniśmy oczekiwać, że to władze i organy sądowe Federacji Rosyjskiej powinny także ścigać rosyjskich żołnierzy wtedy, kiedy działają wbrew prawu.
Dokładnie tak. Nie dość, że ich organy prawne, to również międzynarodowe organy prawne, które powinny zbierać te wszystkie dowody i po prostu wykorzystać je.
Jasne. No na to może przyjdzie czas dopiero na zakończenie tego konfliktu pewnie, ale rozumiem, nie ma na razie takich przypadków, żeby organy ścigania Federacji Rosyjskiej postawiły jakieś zarzuty żołnierzom Federacji Rosyjskiej za to, o czym pani mówi, za przypadki tortur.
Dokładnie tak. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Nie ma takich przypadków, aby tutaj działało to.
Mimo tego, że Rosja nie wypowiedziała tych przepisów. Cały czas one obowiązują.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Jasne. No to właśnie w kontekście tego chciałbym zapytać, jak w świetle przepisów prawa, ale też praktyki wygląda odpowiedzialność za stosowanie tortur.
Tutaj przede wszystkim możemy przytoczyć artykuł 2 wspomnianej już wcześniej konwencji. Mamy tam zawarte przepisy, które regulują wyłączenie odpowiedzialności, ponieważ nie mamy wyłączenia tej odpowiedzialności, żadne stany wyjątkowe, żaden stan wojny, ani groźba wojny, czy też destabilizacja państwa nie dają nam przyzwolenia na stosowanie tych tortur. Jakby tutaj możemy wspomnieć też o wykorzystywaniu rozkazów, które są jakby odgórnie narzucane na żołnierzy. One również nie dają nam przyzwolenia, nie wyłączają winy ani żołnierza, ani osoby, która wydała to polecenie.
Czyli możemy oczekiwać, że Jeżeli jakby ta odpowiedzialność będzie kiedyś wyciągnięta, to zarówno w stosunku do bezpośrednich sprawców, jak i ich przełożonych.
Dokładnie tak. Tutaj jest odpowiedzialność zbiorowa.
Wydaje się, że jeżeli nie zrobi tego Federacja Rosyjska, no to musi to zrobić społeczność międzynarodowa.
Dokładnie tak, a myślę, że jednak strona rosyjska nie wyciągnie tych konsekwencji, dlatego jedynie możemy skupić się tutaj i liczyć na prawo międzynarodowe i na jego organy.
Jasne. Podawała tutaj Pani w swoim wystąpieniu wiele takich dość drastycznych nawet przykładów, o których już dzisiaj wiemy, jeżeli chodzi o stosowanie tortur, czy wobec jeńców wojennych, czy wobec cywilów na terenach okupowanych przez wojska Federacji Rosyjskiej. Który z tych przypadków, z którym Pani się zapoznała, jest taki najbardziej drastyczny, najbardziej łamie te zasady humanitarne, przepisy prawa międzynarodowego?
Moim zdaniem jednym z takich przypadków, który jest bardzo drastyczny, jest przypadek, który został odkryty dość niedawno, bo po wyzwoleniu Chersonia. I tutaj mam na myśli raport, który przedstawił ukraiński Rzecznik Praw Człowieka Dmytro Łubiniec i poinformował on o odkryciu sal tortur dla nieletnich. I jest to dla mnie straszny, po prostu jest to niewyobrażalne, jak można torturować dzieci, aby wydobyć z nich informacje. Przecież takie dzieci właściwie nie mają tych informacji, one same nie wiedzą, co się tam dzieje. Jakby są w ciągłym strachu i nie dość, że zabija się ich rodziny, to torturuje się również je. Dzieci są jednostką, która jest niewinna z samej jakby nazwy, a tutaj jest wykorzystywana w celu zdobycia informacji, tylko jakich informacji.
To rzeczywiście bardzo drastyczne, niehumanitarne, jak zresztą każdy przypadek tortur, ale w przypadku dzieci. Dzieci rzeczywiście, no to tutaj mówimy o przekroczeniu wszelkich norm, o jakich jeszcze można by mówić. I w kontekście tego, o czym Pani opowiada, właściwie nasuwa się takie pytanie, dlaczego Rosjanie stosują tortury aż na taką skalę?
W moim odczuciu i myślę, że w odczuciu też wielu z nas, głównie chodzi o zdobycie informacji i zdobycie tej przewagi.
Jak Pani myśli?
Ale też myślę, że zastraszenie tych ludzi, aby poddali się tej okupacji, aby nie walczyli, nie bronili swojego kraju, tylko po prostu bezwzględnie poddali się temu, co zostało im narzucone. No i w celu oczywiście wygranej Rosji. Jeżeli zastraszy się społeczeństwo i ono się podda, no to wygrana jest w kieszeni. A głównym tutaj celem wojny jest zdobycie tych terenów i zagarnięcie ich dla siebie.
I myśli Pani, że Rosjanie ten efekt uzyskują?
Myślę, że nie, że starają się bardzo, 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 jakby no obydwie strony są dość mocno waleczne, że tak to ujmę. Natomiast poprzez te tortury pokazują też swoją słabość, że nie mają tych informacji, że za wszelką cenę próbują je zdobyć, że chcą tej przewagi, a aktualnie jej po prostu nie mają. Myślę, że na ten moment, może to odważne stwierdzenie, ale myślę, że na ten moment szanse są dość wyrównane. I Rosja właśnie, rosyjska strona bierze wszystkie środki, właśnie również poprzez te tortury, bierze wszystkie środki, aby zdobyć tą przewagę i wygrać.
Czyli tortury stają się pewnym elementem taktyki postępowania Federacji Rosyjskiej, tak, w realizacji celów jakichś strategicznych.
Moim zdaniem są one narzędziem do osiągnięcia ich celów.
Narzędziem. A niestety ofiarami najczęściej są niewinni ludzie, w tym także dzieci.
Dokładnie. Cywile i dzieci.
I to jest ten najbardziej niehumanitarny obraz wojny, z którą mamy do czynienia za naszą wschodnią granicą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.